Pokażę Wam w tym filmie produkt, bez którego mój fotograficzny żywot by nie istniał. Ja nie wspomnę o tym, że jest on na tyle piękny i elegancki e, i z wysokiej półki, i drogi, i ekskluzywny, e, że można go na przykład podarować w prezencie. Takie oto opakowanie magnetyczne, kartonowe skrywa ten mały przedmiot, który jest moim towarzyszem każdego dnia. Nie zawsze go używam, ale każdego dnia jest ze mną. To jest statyw miniaturowy Mini Traveler, Mini Traveler firmy Gitzo. Wygląda on, wygląda on tak. Jest bardzo niepozorny. Słuchajcie, takie jest ustawienie jego zasadnicze. Tak on, tak on mniej więcej wygląda. Tu macie specjalne elementy, które pozwalają Wam odblokować nóżki jak w zwykłym statywie i umieścić statyw jeszcze niżej. Po co statyw miniaturowy? Otóż po to, żebyście zawsze statyw mieli pod ręką. Powinniście mieć trzy statywy tak naprawdę, co najmniej, czyli statyw ciężki, taki super profesjonalny do prawdziwej pracy, statyw miniaturowy, który zawsze będzie z Wami nawet podczas chodzenia po mieście, jeżeli tylko weźmiecie ze sobą aparat. No i statyw lekki, który na przykład weźmiecie ze sobą w większą podróż, w którą statyw ciężki już nie bardzo. To znaczy ja zawsze i tak jeżdżę z super ciężkim statywem, w cudzysłowie ciężkim, bo jest to Gitzo Systematic pięć, o którym przecież nagrałem oddzielny odcinek i to wcale statyw ciężki nie jest, ale spełnia taką rolę, może unieść każdy sprzęt. Ale ten unosi też każdy mój sprzęt. I słuchajcie, coś Wam pokażę. W mojej torbie fotograficznej jest zawsze miejsce na taki statyw, gdzie, słuchajcie, tutaj, tutaj wsuwam go i sobie po prostu go zawsze przy sobie mam. Specjalnie wsadziłem tu drugi statyw, który kosztuje mniej więcej dziesięć razy mniej. Jest to statyw firmy Manfrotto, a więc firmy bliźniaczej, do e, siostrzanej, zaprzyjaźnionej z, z Gitzo. E, razem te firmy, e, te, te firmy działają. Ale teraz tak, pokażę Wam e, pewne różnice. E, zobaczcie, dwa statywy. Ten kosztuje około siedemdziesiąt złotych, a ten kosztuje około powyżej chyba siedmiuset. I teraz tak, dlaczego? Waga, no ten jest lżejszy, on waży w ogóle dwieście sześćdziesiąt gram, więc prawie nic. Słuchajcie, ale macie tak, metalową głowicę działającą z pełną precyzją tego, co jest w stanie Wam zaoferować e, właśnie Gitzo. E, zaraz pokażę, jak to działa.
Na pewno wielu z Was się zastanawia, na co? Być może fajne to jest do uniesienia jakiegoś smartfona na przykład, ale nie aparatu poważnego. Otóż nie. Ja z tymi statywami, jeżeli trzeba było zrobić czasami coś z jakiejś tam niskiej bardzo perspektywy albo czegoś, co jest naprawdę nisko, na przykład makrofotografia jest świetnym przykładem, gdzieś w terenie, prawda? Potrzebujemy nisko postawić aparat i poza wszystkimi poduszeczkami, tam wypełnionymi piaskiem i tak dalej, różne są te systemy. Ja często używałem portfela po prostu, który mi pod, podkładałem pod obiektyw, żeby utrzymać wysokość właściwą. I grubość tego portfela regulowała też stopień nachylenia kadru. I teraz słuchajcie, ten jest fajny statyw, naprawdę, można go używać i tak dalej, tylko niestety, zobaczcie, jeżeli wezmę aparat fotograficzny, w tym przypadku mamy tu do czynienia z średnioformatowym Hasselbladem, który waży sześćset, ponad sześćset gram obiektyw i siedemset ten, więc to jest i tak lekkie, tak? tysiąc ileś tam gram, policzcie sobie sami, albo spójrzcie gdzieś tam na stronę i zobaczcie ile, ale no mówię, jakieś tysiąc dwieście do tysiąc trzysta gram. I teraz patrzcie, stawiam to, jest ustabilizowane? No jest. Możemy robić zdjęcia, słuchajcie, tu jest blokada, naciskamy tą blokadę, odzyskujemy sprawność, wszystko jest fajnie. Zobaczcie, w takim zakresie jesteście w stanie pracować na takim statywie. Teraz tak, blokuję. Widzicie, o co chodzi? Jest ten moment, że albo użyjecie samowyzwalacza do dłuższych ekspozycji, no bo jak statyw to dłuższe ekspozycje. E, ale mając taki statyw zawsze ze sobą, jesteście w stanie fotografować. Słuchajcie, jest taka metoda, o której w Polsce chyba nie słyszałem nigdy, jakoś nikt tego nie podkreślał. Ja o tym pisałem kiedyś na blogu, żeby takie statywy używać podczas na przykład fotografii ulicznej albo podróżniczej, że gdzieś jesteście w akcji, gdzieś jesteście w terenie i no nagle zaczyna się robić już na tyle nieciekawie, że nie chcielibyście, jesteście w fajnym miejscu, nie chcielibyście ciągnąć czułości w górę, chcielibyście mieć super jakość, ale, ale już się zaczyna robić ciemno, już czasy schodzą, już macie jedną dziesiątą sekundy, już wychodzi jedna ósma, już się zaczynacie gryźć, co zrobić dalej. I więc wtedy taki statyw załatwia sprawę, stawiacie sobie aparat, tak, poziomujecie odpowiednio, możecie robić zdjęcie. Statyw za siedem dych, słuchajcie, więc to jest w ogóle kosmos. Utrzymuje taką masę. Długich czasów, takich bardzo długich, z cięższym sprzętem nie, nie utrzyma ten statyw. Ale każdy normalny aparacik, no ciężkiej lustrzanki też nie, bo to tu, że tu mamy średni format mamy, ale to jest miniaturowe, tak? Jakiś E O S jeden będzie ważył więcej, z dużym zoomem poleci gdzieś Wam do przodu, różnie to bywa. No w każdym razie tu jest ciężka sprawa. Jest inna wada. Mianowicie, jak chodzimy po ulicy, chcemy zrobić kadr, no to dobra, postawimy na murku, ok, na ławce, ok, na stoliku kawiarnianym, super. Ale jest też taka możliwość, że chcecie zrobić zdjęcie z wysokości mniej więcej oczu, z normalnej takiej perspektywy, no i nie jesteście w stanie tego zrobić, bo nie macie statywu prawdziwego, tak? Takiego, którego wyciągniecie na odpowiednią wysokość. Więc mając tego typu statyw, słuchajcie, podchodzicie do ściany budynku, opieracie go w ten sposób o ścianę budynku, robicie to mniej więcej tak, że dociskacie ręką, tą ręką, dociskacie po prostu i macie ustabilizowany, ustabilizowany kadr, bo tu mamy ścianę, dociśnięte to jest waszymi dłońmi, więc nic nie drgnie i możecie robić na dłuższych ekspozycjach. Ale co możecie robić? Tylko kadry pionowe. Tak? Czyli albo poziomy z ławeczki, z murku, z witryny sklepowej i tak dalej, albo właśnie tak przy murze, tylko że w pionie. Jakie jest wyjście? No, w moim przypadku, jak używałem jeszcze Sony aparatów albo używałem G F X-a pięćdziesiąt R Fujifilm, to wówczas miałem aparat z płytką L-kształtną. I ta płytka L-kształtna jest świetnym rozwiązaniem, ponieważ pozwala Wam aparat, prawda, mieć, do, taka każda płytka ma mocowanie z boku, więc możecie do kadru poziomego zastosować to mniej więcej w ten sposób, a do kadru pionowego w ten, tak? Więc to zyskujecie w tym przypadku. Nie wiem, jaka jest deklarowana wytrzymałość przez producenta, Manfrotto rzetelnie to raczej podaje, ale będzie to coś koło kilograma pewnie, może trochę więcej, ale, ale to wszystko. Dlatego, że tą głowicę, zobaczcie, jesteście w stanie po prostu mimo zastosowania blokady, czyli patrzcie, tu jest blokada, tak? Te, ten ładny guziczek Manfrotto jest blokadą. Świetny jest ten statyw, ja go bardzo pochwalam i w ogóle polecam go każdemu fotografującemu, więc to jest świetna sprawa. Zobaczcie, fajnie działa głowica, tak, ok, puszczacie, jest zablokowana, ale wiecie, to jest takie zablokowanie, że możecie sobie rączkami je spoko-, czyli jak macie cięższy sprzęt troszeczkę, to Wam po prostu to zacznie nie działać, zacznie Wam to wyginać. I teraz przechodzimy do high-endu. Statyw tego samego typu, tylko że w wykonaniu Gitzo. O oczywiście, a jakże, prawdziwych, wykonanych z prawdziwego karbonu nóżkach. Statyw, który w ogóle wygląda fajnie. To jest w nim też, też piękne, że wygląda fajnie. Zobaczcie, ja go sobie tak rozstawię. Metalowa głowica. Cała technologia używana w innych statywach Gitzo. Tą głowicę można odkręcić i wymienić na inną kulową, troszeczkę większą. Ale słuchajcie, i tutaj bloka-, blokada kuli pierścieniem.
Ale słuchajcie, kto nie używał statywu Gitzo, nie ma pojęcia, o czym my tu dzisiaj rozmawiamy. Słuchajcie, czekajcie, muszę to zablokować. Dlaczego? Dlatego, że właśnie to wszystko tak lekko działa. O. Słuchajcie, dlatego, że precyzja wyrobów Gitzo jest nieprawdopodobna. Ja się z nich wiele razy śmiałem, bo uważałem, że jak to może być tak drogo? No właśnie tu przecież też jest drogo, prawda? Ponad siedemset złotych za mini statyw, czy to ma w ogóle sens? Słuchajcie, i teraz patrzcie. Co zyskujecie? Po pierwsze, statyw bardzo lekki, a po drugie działający z pełną precyzją tego, co oferują inne statywy Gitzo. Czyli macie takie małe Gitzo miniaturowe u siebie w torbie, nie czujecie tego, bo to jest dwieście sześćdziesiąt gram, ale precyzja użytych tu mechanizmów, budowa metalowa i tak dalej jest, są nieprawdopodobne. I teraz patrzcie, w ogóle stabilność całej, całej konstrukcji jest, jest bardzo duża, ale blokada. Teraz Wam pokażę, teraz Wam pokażę, jak to działa. Zobaczcie, ustawiacie sobie aparat w żądanej pozycji, o, tak, blokujecie, zamrożone. Odblokowanie bez siły. Rozumiecie, to jest tak, jakbyście przekręcali pierścień i to luźny pierścień ostrości. To jest mniej więcej coś takiego. Dochodzicie do oporu, rzecz zablokowana. Ale gdzie jest plus? Czy możecie użyć go do zdjęć na przykład tych, o których mówiłem, ulicznych, że dostawiacie do muru? Jak najbardziej. Dostawiacie, ok. Chcecie jeszcze niżej, bo na przykład fotografujecie makro, no to odblokowujecie tutaj mechanizm nóżek przez bardzo zgrabne odsunięcie tej blokady, no tak jak w dużych statywach. Macie to wszystko jeszcze niżej, tak? Odblokowujecie, możecie sobie tam celować, robić ten. Gdzie jest największy plus poza wytrzymałością? Ponieważ ten statyw, tak jest w ogóle w produktach Gitzo, waży bardzo mało, dwieście sześćdziesiąt gram, ale jego nośność i nośność tej głowicy, no bo statyw musicie liczyć razem z głowicą, to jest trzy kilogramy. Czyli trzykilogramowy zestaw powinien Wam spokojnie udźwignąć. Zobaczcie, tu można robić przy tym położeniu nawet w, w pionie i właśnie, rozumiecie, o co chodzi. Jeżeli wyruszycie na, jeżeli wyruszycie na fotografowanie takie streetowe, dociśniecie do ściany, możecie robić zdjęcia w poziomie, ale właśnie to jest istotne, że odblokowując mechanizm, możecie o, tak, zablokować go, przepraszam, bo robię to jedną ręką, wiecie, normalnie tak nie będziecie tego robić, o, dociskacie do ściany i macie kadr poziomy. Nie musicie już o niczym myśleć, nie musicie kupować L-kształtnych płytek, czyli te jakieś sto pięćdziesiąt do czterystu złotych, czy tam czterystu pięćdziesięciu, są i droższe pewnie płytki L-kształtne, możecie sobie odliczyć od tego rachunku. Czyli w momencie, kiedy będziecie potrzebować właśnie takiego sprzętu, który zawsze z Wami będzie, który leciutko, fajnie pracuje, patrzcie, pyk, blokada i robicie zdjęcie.
no to ten statyw naprawdę daje radę. Ta jego lekkość i możecie kupić go w wersji tak wykończonej jak każde Gitzo, czyli metal pomalowany lakierem młotkowym, tak jak tutaj, albo możecie zakupić wersję czarną. Mnie się jednak te wyśmiewane kiedyś wcześniej lakiery młotkowe, które tak archaicznie mi wyglądają jak z produkty z lat pięćdziesiątych czy sześćdziesiątych, bardzo podobają obecnie, ponieważ wiem, że tu nie, nie ma żadnych rys. To się nie rysuje w ogóle, więc taki produkt możecie używać wiecznie. Na nóżkach prawdziwy karbon, najwyższa klasa produktu, gumowane nóżki oczywiście bardzo fajnie wyprofilowane, żeby mogły działać pod właściwym kątem, tu się nic nie ślizga, to jest jak zamurowane na stole. W związku z tym fotografowanie przy długich ekspozycjach i właśnie to odblokowywanie, zablokowanie lekkie, bez tego naciskania jak tu macie. Musicie naprawdę, jak jest zablokowana głowica, musicie ją mocno nacisnąć, przesunąć i tak. Jasne, dziesięć razy droższy, ale to jest produkt na całe życie. I w momencie, kiedy kiedyś zawsze używałem tego, ale w momencie, kiedy Gitzo wyprodukowało to, a ja dojrzałem do Gitzo, bo do Gitzo trzeba dojrzeć po prostu, <laughs> to po prostu go kupiłem od razu. Od razu. I to, że te, jeżeli, tak jak mówię, siedemset ponad złotych kosztuje statyw, okej, jest to... W ogóle, w ogóle to jest genialny prezent dla każdego fotografującego. Teraz idą święta, więc pomyślcie. Ale genialny, genialny. I teraz e, słuchajcie, zresztą są urodziny, inne okazje, tak? Ale niesamowita sprawa, bo ekskluzywność produktów Gitzo jest taka, że jak poużywacie tego statywu, to na bank będziecie szukać innego, będziecie zastępować swoje statywy statywem Gitzo. Także bardzo, bardzo polecam statyw miniaturowy, który zawsze będzie z Wami. Odkręcę sobie tutaj, oczywiście wiecie, na tej płytce górnej możecie sobie taki adapter przykręcić do na przykład płytek Arka, mieć płytkę Arka na tym i bardzo szybko zaczaskiwać. Można tak zrobić, nie? Ale chodzi o to, że to miniaturowe cacuszko może być zawsze z Wami, tak jak ja właśnie mówię, noszę tu w torbie, zobaczcie, tego nie widać. I mam statyw, którego w ogóle nie czuć, dwieście sześćdziesiąt gram to jest nic. Więc mam go zawsze przy sobie i wiem, że z kawiarnianego stolika, z ławki w parku zawsze mogę zrobić zdjęcie, nawet jeżeli warunki świetlne już na to nie pozwolą. Także miniaturowy statyw, musicie to mieć po prostu, jakikolwiek, ale musicie mieć, powinniście mieć. I rozważcie to, że jeżeli kupicie za siedemdziesiąt złotych taki, taki statyw tego typu, będziecie musieli, żeby mieć pełną funkcjonalność, będziecie musieli zaopatrzyć się w płytkę L-kształtną, a w przypadku tamtego statywu nie. Więc jeżeli, a to kolega mi powiedział, w ogóle ja bym na to nie wpadł, żeby tak to policzyć, ja nie jestem w ogóle taki dobry w liczeniu, więc jak mi powiedział, że e, stary, no ale odejmujesz e, koszt płytki L-kształtnej i, i, i statyw robi się tańszy. Ale posiadanie go w torbie, posiadanie statywu miniaturowego w torbie zawsze to jest coś nieprawdopodobnego.
Ech, ach, mógłbym tak godzinami, ale tyle razy, ile ten statyw mi pomógł gdzieś tam w terenie, w ciężkich warunkach, a ja lubię pracować w jasnymi obiektywami w warunkach zastanych, gdzieś, gdzie nie chciało mi się nosić cięższego statywu, chociaż niestety zawsze mi się raczej chce i plecy na tym cierpią, to zawsze ratował mnie ten, ten właśnie statyw miniaturowy Gitzo, który Wam bardzo, Mini Traveler, który Wam bardzo, bardzo, bardzo gorąco polecam. Ta blokada kuli to jest niebywałe. Pyk. To, słuchajcie, patrzcie, to jest tak, rusza się kula, rusza, ja robię pyk, hamulec. I jak oni to robią mechanicznie, nie wiem. Ale polecam każdy produkt Gitzo. Zresztą zobaczycie, możecie sobie zobaczyć mój test i, i opis statywów Systematic, które, na punkcie których oszalałem i które zastąpiły mi wszystkie inne statywy. Dobra, kończę już, bo koniec. Kończymy. Trzymajcie się.